Gratulacje dla przeciwników. Zespół ze Szczecina w tym sezonie prezentuje bardzo dobrą koszykówkę, bardzo, bardzo twardą. Grają szybko, ma jeden z najlepszych szybkich ataków w lidze. Są wyjątkowo dobrzy na zbiórkach w ataku i um, myślę, że postawili poprzeczkę w dzisiejszym meczu bardzo wysoko. E, grali bardzo, bardzo agresywnie, z czym mieliśmy przez jakiś czas problemy. Jednak e, jednocześnie też gratulacje dla każdego chłopaka z naszego zespołu i dla zespołu jako całości, bo pokazali niesamowitą walkę. E, nie odpuszczaliśmy ani przez, sekund, przez sekundę i w ciężkiej końcówce, e, które do tej pory większość z nich przegrywaliśmy, znaleźliśmy odpowiedź na, na grę Szczecina i wygraliśmy ten mecz. Ten mecz jest bardzo ważny w kontekście walki o play-off, więc dla jednej i drugiej drużyny to była podwójna motywacja. Bardzo się cieszę, że wygraliśmy ten mecz. Jednocześnie chcę też e, znaczy życzę powodzenia w dalszym ciągu sezonu dla zespołu ze Szczecina. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Marcin, twoje zdanie o meczu?
Witam serdecznie. Na wstępie chciałem pogratulować drużynie ze Szczecina walki, charakteru. Podziękować naszym chłopakom, nam wszystkim za wykonaną pracę przygotowującą do tego meczu, bo wiedzieliśmy, co przeciwnik gra, wiedzieliśmy, jaki styl grają i, i też w naszych głowach było przygotowanie się do tego meczu. Tak jak trener wspomniał, ten mecz jest bardzo istotny dla nas. Nie ma w tym momencie praktycznie już czasu na jakieś pomyłki po tym, co w ostatnich meczach pokazaliśmy. Także z tego zwycięstwa się strasznie cieszymy. Na zakończenie chciałem po, po, podziękować kibicom tutejszym za, za przywitanie i za, za dobre słowo. Bardzo fajnie tutaj jest wrócić, bardzo fajnie jest z nimi wszystkim porozmawiać, ale jeszcze bardziej się cieszymy z tego, z dzisiejszego zwycięstwa. Dziękuję bardzo.
<clears throat> Dobry wieczór. Gratulacje dla drużyny Startu za świetnie wykonaną robotę. Myślę, że od początku mieliśmy duży problem, żeby wejść w ten mecz. To jest w dużej części zasługa tego, jak Start podszedł do tego meczu, tego, tego jak był przygotowany. Widać, że wykonali świetną robotę w scoutingu, bo byli przygotowani na to, co my robimy na boisku. Plus skorzystali troszeczkę z naszej indolencji, z naszego, z, naszej, z, nasze, z tego, że przespaliśmy pierwszą, pierwszą kwartę tego meczu. Całkowicie wysz, weszliśmy w ten mecz źle mentalnie. Myślę, że troszeczkę za bardzo byliśmy podekscytowani. Gdzieś tam, nie wiem, nie zafunkcjonowało to, co miało funkcjonować. Zaczęła się, wkradła się szybko nerwowość. Zrobiliśmy w pierwszej kwarcie siedem strat, zdobyliśmy jedenaście punktów. Przegraliśmy tą kwartę sześcioma punktami i myślę, że to był naj, naj, najniższy wymiar kary, ponieważ no, naprawdę nie istnieliśmy w niej. Cóż mogę więcej powiedzieć? W, w dalszej części to był wyrównany mecz, myślę, mecz walki taki, jakiego należało się spodziewać od tego typu spotkania. Dzisiaj szczęście nam nie dopisało. Myślę, że w pełni zasłużenie wygrała drużyna z Lublina. Dziękuję.
Dziękuję. Mateusz, twoje zdanie o meczu?
Przede wszystkim gratulacje dla, dla Startu Lublin, bo wygrali mecz, można powiedzieć, o życie. Dla nas ten mecz to też była, powiedzmy, przepustka do playoffów. O samym meczu myślę, że, że powaga tego spotkania troszeczkę spowodowała, że graliśmy bardzo elektrycznie, zwłaszcza w pierwszej kwarcie. Nie mogliśmy znaleźć drogi do kosza, zwłaszcza po łatwych, wydawałoby się, akcjach. Mecz, mecz trochę przeplatany i błędami z naszej strony, i błędami ze strony drużyny gości. Mieliśmy swoją szansę w końcówce. Można powiedzieć, że trochę oddaliśmy ten mecz. No. Mecz był do wygrania, ale, ale drużyna, drużyna gości okazała się być lepsza.
To wynikało z tego, że miał bardzo szybko cztery przewinienia. My zdecydowaliśmy się na wariant z niższą piątką, gdzie wszystko przekazywaliśmy, krycie switchowaliśmy. Grając w tym ustawieniu wyszliśmy, nie pamiętam, na siedem punktów prowadzenia i wydawało się, że gdzieś tam jest szansa minimalna, minimalna, żeby ten mecz kontrolować. Przy tych siedmiu punktach prowadzenia bodajże mieliśmy dwa posiadania jeszcze. W obronie oni rzucali wszystkie rzuty właściwie kontestowane. Natomiast naszym problemem było to, że tak długo rzucali, dopóki nie zebrali sobie piłki i nie, nie dorzucili po ofensywnej zbiórce. Także myślę, że dużym problemem był box out w tym meczu. osiemnaście zbiórek ofensywnych drużyny z Lublina. Myślę, że gdzieś tam było tutaj kluczem do tego spotkania, bo mówię, oni mieli te ponowienia w momentach, kiedy my graliśmy dobrze, kiedy graliśmy dobrą defensywę. Właściwie, no tak jak powiedziałem, byli skazani na te trudne rzuty. Nie, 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 nie ma co o tym mówić, co zakładałem, bo takie założenia przedsezonowe, czy tam przed jakąś tam serią meczów, one, one bardzo szybko idą często w łeb. Jedziemy teraz do Ostrowa. Teraz jest, jest szansa, żeby chłopaki trochę, nie wiem, wyczyścili głowy, odpoczęli. Od niedzieli zabieramy się do roboty. Na pewno zrobimy wszystko, żeby, żeby ruszyć, żeby, żeby, żeby pojechać do, do Ostrowa w bojowych nastrojach. Jestem przekonany, że tak będzie. No, przegraliśmy mecz, natomiast na, dla nas ten sezon jest, nie jest skończony. Mamy, mamy dodatni bilans, pięć meczy na wyjeździe. Nie pamiętam, jaki tam mamy bilans na wyjazdach, ale z tego, co się nie mylę, to sześć, sześć do czterech. Także nie ma tu nad czym płakać. To był, to był kolejny mecz, a za tydzień będzie kolejny. Także yy, myślę, że yy, walczymy dalej.
Są jeszcze pytania?
No wie pan, ja, ja nie jestem wróżbitą i nie wiem, jak, jak się poukładają inne mecze. No, na pewno, na pewno trzeba wygrać dwa spotkania, myślę, to jest, to jest pewne, a nie wiadomo, czy nie trzy.
Nie, nie ma co kalkulować. Po prostu trzeba pojechać do Ostrowa, postarać się wygrać ten mecz, później pojechać, pojechać na następny mecz, starać się go wygrać niezależnie od wyniku. To, że będziemy sobie zakładali jakiś tam scenariusz, nic, nic nam w tej chwili nie pomoże. My się musimy przygotować do tego, co nas czeka w piątek w Ostrowie Wielkopolskim, przeanalizować ten mecz, zapomnieć, nie myśleć o tym, bo myślę, że dzisiaj troszeczkę przegraliśmy tym właśnie, te wszystkie prognozy, dociekiwania, to są bardzo dobre dla kibiców, to jest robota dziennikarzy, natomiast my troszeczkę za bardzo w to poszliśmy, mam wrażenie. Za bardzo myśleliśmy, że dzisiaj przyjecha- przyjechaliśmy tutaj na salę po to, żeby po meczu świętować play-offy, natomiast bardzo szybko nas ten mecz zweryfikował. W pierwszej kwarcie okazało się, że drużyna z Lublina się nie, nie położy, że będą walczyć, walczyć do końca, tak jak należało się zresztą tego spodziewać w, w tego typu spotkaniu.
Wspominacie panowie cały czas tą pierwszą kwartę, a też chyba trzeba wspomnieć o tej ostatniej kwarcie, tak? Bo to siedem punktów przewagi i w tej kwarcie też było pięć strat i też no, ta końcówka taka nerwowa, czy z czego ona, z czego ona, z czego wynikała tak, tak, tak nerwowa gra, czy
Wie pan, to wszystko, to wszystko to jest, zawsze wszystko to jest połączone, nie można wskazać jednej przyczyny, ja też na, na bieżąco nie jestem w stanie. No jeżeli straciliśmy piłkę z, dwa razy, z której, z której, z której, dwa razy w akcji, z której oni zdobywali punkty po kontrze, no to z tej przewagi zrobiło się momentalnie jedno posiadanie, tak? Czyli no stąd się, stąd się wzięła ta nerwowość. Gdzieś tam udało nam się tą akcję ostatnią zagrać na remis, natomiast w ostatniej sytuacji nie, nie upilnowaliśmy Tomasona i dzisiaj po prostu jesteśmy, drużyna, drużyna z Lublina jest dzisiaj drużyną zwycięską.